Siemanko, witam was serdecznie w już czwartym odcinku w drugim sezonie Farming Simulator piętnaście. A dzisiaj ze mną rozmawia ze mną dzisiaj Szymon.
Siema.
Eee, dzisiaj będę woził obornik, tak zwany gnój. Lepiej dla was będzie, powiem gnój normalnie, bo którzy obornik nie wiedzą, co to jest, bo myślę, że to jest to właśnie gnojówka. Będziemy dzisiaj właśnie rozwozić gnój na pole, bo mamy troszeczkę gnoju tego już, o, widzicie, i mam krówek. Troszeczkę tutaj porobiłem, jeżeli w... o, o, nie w tę stronę, porobiłem dużo na polu, jak nie nagrywałem i sorry bardzo, że nie nagrywałem, ponieważ prawo jazdy i różne takie sprawy, więc miałem troszeczkę za dużo tego na głowie, a poza tym mi się też nie chciało. I zapierdzielamy. Tylko będziemy rozrzucać, o tak o. Subskrybujcie, lajkujcie i wbijajcie na linki podane w opisie. Eee, T S A swojego nie mam, ponieważ tamci administratorzy, nie podobało mi się po prostu ich, jakby to powiedzieć, działalność. Ponieważ jeden użytkownik mnie denerwował, więc wyszłem z, z tamtego TeamSpeaka. Nie chciałem robić żadnych takich scen, że w ogóle coś. I po prostu poszedłem sobie stamtąd i siedzę teraz na innym TeamSpeaku. Niestety administracja tego T S A powiedziała, że żeby nie podawać na razie, ponieważ e, mogą im cofnąć licencję za reklamowanie czy czegoś tak, ale nie powinno być tak. Nie wiem, tam dam wam znać jakby co. Jakby się coś zmieniło, to dam wam znać w tej sprawie. A poza tym to piszcie komentarze, czy wam się podoba w ogóle, bo tak widzę, że na razie komentarzy nie jest zbytnio dużo.
Ale też oglądalność spadła. Nie wiem czego. Może dlatego, że po prostu nie nagrywałem cały styczeń, no cały styczeń i grudniu, w grudniu troszeczkę też przestałem nagrywać. Chociaż przymuszałem się, że i na feriach zacząłem dopiero. Tak trochę. To jest makabra. Szymon, dawaj jakiś temat, pogadamy, porozmawiamy.
Ale jaki?
Obojętnie jaki. Tylko nie dziwki koks.
Nie mam pomysłu na żaden temat.
Tylko nie dziwki koks.
<laughs> O właśnie, na taki temat właśnie wpadłem. I te różne takie sprawy.
Ta, te różne sprawy. Ty ja wiem te twoje różne sprawy.
No one są bardzo ciekawe, ale już ich nie będziemy poruszać.
Ta. Big cyc.
Może lepiej.
Big cyc.
<laughs>
Może lepiej go za... Posługu... Posługujmy się lepiej ksywką lepiej, a nie e, imieniem, imieniem i nazwiskiem.
Żeby nie narobić fejmu.
Nie fejmu, tylko kurde, zaraz będzie, wiesz, na Facebooku będzie nalot i co?
<laughs> Gorzej będzie wtedy.
To by, to by były dopiero cyrki.
Lipnie by się skończyło to dla nas.
A raczej, wiesz, wie...
W szczególności dla ciebie.
No, to, to już by była makabra, ja już bym miał przesrane.
Byś się nie pokazał przez jakiś czas na mieście.
Nie, ja bym chłopie okrężną drogą jechał. A ja, ja jakbym jeździł autobusem, to na tym przystanku by się mnie pokazywał!
Co tam, że... Co tam, że więcej kilometrów jest, ale...
Nie, jakie wielkie kilometrów.
Ale, ale... Ale co tam zdrowie ważniejsze i życie.
<laughs> Raczej życie. Weźcie, by cię, by cię walnęła, chłopie, byś stracił męskość i tyle by było.
<laughs> By cię udusiła.
E, jednym z, wiesz...
No.
Oj! By cię jed... wiesz, tam możesz jednym przykryć, drugie pod głowę dać. Ale się pobawić można.
Jednym. Ciekawe, jakby się na nich spało.
<laughs> Wiesz co, spróbuj!
<laughs> Tak, na pewno, nie, dzięki. Lepiej nie będę.
Ah.
Oj. Zapadło się? Oho, coś ciężko. E, osiemdziesiąt dwa procent, dobra. Widzicie tutaj aż... Oj, oj, coś, coś. Widzicie tutaj już tyle mamy słomy. Mam słomy. Ponieważ tam pole skosiliśmy i zboża też będzie, jest dużo, będziemy może sprzedawać. Teraz pojedziemy na pole.
Którego nie widzicie.
Nie, rano jest. Musiałem wstać o której godzinie, patrzcie. Mgła jest taka, że nic nie widać. Nic. Wiem, tu pojedziemy na pole. E, co tam łąka? O, do gnojówki właśnie muszę. Oj, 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 oj. Rzucam, no ty, rzucam. Miota nim jak szatan.
Miota jak szatan.
Raczej nie będę wam zabierał zbytnio czasu. Wiem, że nie lubicie pewnie mnie oglądać. Nawet gdy nie lubicie, kliknijcie lajka, bo to motywuje bardzo w dalszej pracy.
E, no wiesz, może lajka jednego dostaniesz pod tym filmikiem.
A co?
Mówię, że może jednego lajka pod tym filmikiem dostaniesz.
Cię jebnę w łeb. Przepraszam, miałem nie przeklinać na, na odcinkach.
No i widzisz, obiecujesz, obiecujesz, a nie spełniasz obietnic.
Przestań, bo sam mnie prowokujesz.
Ja cię prowokuję do czego? Do przeklinania?
Nie, to big cyc. Nie, to big cyc.
To Bigtus, wszystko jej wina.
<laughs> Już mi powiedziałeś, kto to jest.
Oj, przepraszam, to miała być całkiem anonimowa.
Teraz. Płeć. Właśnie. <laughs> Miałeś całkiem anonimowa. Bo powiedzieć yy, mia, miało być całkiem anonimowa, anonimowa, wiesz?
Wiem, wiem co powiedziałem.
To wtedy by nie wiedzieli, o co chodzi.
Ale oni tak nie wiedzą. Chyba. Może nie oglądnie tego.
Oj.
Lepiej, żeby nie oglądała.
Bo ona cię będzie, ona cię złapie, ona cię złapie, tym bardziej mnie.
Właśnie wiem.
A tym bardziej mnie.
A przynajmniej nie, wie, nie wiesz, gdzie ona, gdzie ja mieszkam.
Ja wiem, gdzie ona mieszka.
A ja nie wiem.
A ja wiem.
Wiem, że sąsiadka chyba.
Gdzie? Twoja?
No.
Ta!
To jest moja... No. Moja sąsiadka.
A ty gdzie, gdzie ty mieszkasz?
A? Wiesz, gdzie mieszkam.
Ja wiem... No wiem, ta blisko Mateusza, wiem.
No.
No, ale ona w łapie nie w, nie w gminie Szczebrzeszyn.
Wie, wiem.
To jak twoja sąsiadka może być?
Nie, nie wiem, co ja rozkminiam tu wam.
A ja, co, ja nie wiem, co ty szprechosz.
Sprech, sprech.
Sprechen Sie Deutsch. Mm.
I jak ci idzie to rozwożenie gnoju?
Zawa- Jezu! Le- lewituję.
Lewitujesz.
What the fuck? No to mamy problem.
Traktor stanął w miejscu.
Nie, podnoś się. No, można powiedzieć, że stanął.
Stanął.
A nie powiem co.
Ja też nie powiem co. Lepiej, żebyście nie wiedzieli.
Wiesz co, ja jakby może nie oglądała te, bo może oglądać, to bym takie zdjęcie wrzucił, tak wiesz, tak troszeczkę tylko o kogo chodzi.
<laughs> Może lepiej nie. Jakby tak przez przypadek się na to tak weszło na ten.
Nadziała!
No właśnie.
Nie, no nie, na, nadziała to nie!
To lepiej, żeby... Lepiej nie. Ja, ja jestem jeszcze bardzo młody, chcę jeszcze pożyć.
<laughs> Ja, chcę, ja jeszcze chcę mieć to, co mam, tak?
Tak.
Jak ona by cię złapała, to o, wiesz, to by była takie milusia, ci by cię wykastrowała. Tak jak...
No dlatego mówię, że ja chcę jeszcze pożyć z tym, co mamy.
A dobrze chociaż, że ona do policyjnej chodzi.
Właśnie jest... Wiem.
A nie jak sio siostry <laughs> kolegi, ten, Jezu, kolegi siostra do we weterynaryjnej. Boże, weź tu z nią chłopie tego, weź, weź się spotkaj, weź coś źle zrobisz albo coś, będzie cię w nocy wykastruje.
<laughs> Przez sen nawet nic nie poczujesz.
Będzie cię kurwa uśpi, to będzie ci do piwa coś dorzuci, kurwa, weź tu.
To będzie perfekcyjne.
Rano wstajesz, kurwa, idziesz, kurwa, lać mi się chce. Kurwa, a tam nic nie ma!
Czym tu lać?
Jeby nie było, kurwa, i chuj. No, no, i chuj by był, kurwa.
Oj, czy chuj by był, to nie wiadomo.
W śmietniku.
No. Tyryry.
Pa, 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 ra, ra.
Bym wam coś zaśpiewał, ale nie będę się kom... Nie, nie.
Nie będę się kąpać?
No. Kompromitować nie będę się.
O, może lepiej nie. Bo ty, ty, ty jesteś, kurwa, taki... Trochę zagnoję to pole.
Zagnoisz, potem załorasz. Czy nie będziesz łorał?
A, a, tak, kurwa, po gnoju nie wiem, kurwa, czym pierdolne. Może opryskiwaczem albo siewnikiem.
Yy, to ja bym ci doradził siewnikiem. Albo bronami.
Pierdolnij się w czoło.
Bronami lepiej, jak są.
<laughs> Kurwa.
Ci mówię, to będzie najlepszy.
Już ktoś mi, kurwa, pisze na Facebooku.
To ja.
Na pewno ty?
No, pewnie ja.
A, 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 a to nie ty.
O nie. Jak to możliwe, że to nie ja?
Ja pierdolę. Kurwa, chuj jebany, kurwa, wysłał dopiero. Nie wiesz, kurde, że siedzę na Facebooku.
Kurde, kurde, kurde.
U tu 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 tu.
Tu, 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 tu.
Dobra, podjadę tam.
Podjadę tam, podjadę tu i pojadę tam. I wrócę za kilka lat.
E te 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 tu, dun, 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 dun. To diesel to nie ma kurwa odciny, tylko jest buuu.
Ale czy benz... Nie, czekaj. Czy diesel, czy benzyna ma iść maszyna?
Te. Dobra, tu postawię to.
Tamto.
Dobra, tam o, obornika wystarczy. Zaraz tu traktor postawię, będzie go trzeba umyć, bo widzicie, jaki brudny jest. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie e, tego odcinka czwartego. Czwartego? Czwartego, tak?
Chyba tak.
Tak, czwartego. E, I zapraszam was do kolejnego, do oglądania innych moich odcinków, do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Był dzisiaj ze mną Szymon, rozmawiał ze mną.
No ja też zapraszam was.
Tak. No więc, siemanko.